Witamy w kolejnym wydaniu Energy Express przygotowanym przez studentów SKN Energetyki przy Szkole Głównej Handlowej w Warszawie oraz portal Energia i My. Dziś zaprezentujemy Państwu najnowsze wydarzenia ze świata energetyki konwencjonalnej oraz atomowej. Azerbejdżan może stać się nowym źródłem gazu ziemnego dla Europy. Trwa budowa sieci gazociągów mających utworzyć tzw. południowy korytarz gazowy. System ten dostarczałby do południowej Europy z Kaukazu aż 16 miliardów metrów sześciennych surowca rocznie. Miałby on być gotowy już w 2020 roku i umożliwiłby dywersyfikację dostaw tego surowca do Unii, a także uniezależnienie się Europy Środkowej od Gazpromu. Niestety jego budowie sprzeciwia się Rosja, lobbująca na rzecz stworzenia własnej wersji, czyli gazociągu Turkish Stream. Komisja Europejska wystąpiła przeciwko ukrytemu wsparciu państwa dla energetyki węglowej. Zgodnie z tzw. pakietem zimowym, działający na rynku mocy wytwórcy energii elektrycznej korzystający z funduszy publicznych mieliby spełniać wyśrubowane normy emisji CO2. Minister energetyki Krzysztof Tchórzewski zastrzegł, iż jest to bardzo niekorzystne dla Polski, gdyż mogłoby wpłynąć niekorzystnie na sytuację gospodarczą naszego kraju, a na to nie może być pozwolenia. Czy w Polsce może powstać system niewielkich elektrowni atomowych? Taką koncepcję zawiera tzw. Plan Morawieckiego. Mimo ogromnych korzyści, jakie odniosłaby Polska dzięki takiej infrastrukturze, nadal brakuje informacji na temat technologii małych reaktorów atomowych, które miałyby zostać w niej użyte. Niestety nie brakuje także innych przeszkód. Problematyczne również mogą okazać się wysokość kosztów, niesprzyjające przepisy prawa, a także sprzeciw lokalnych społeczności. Według wstępnych szacunków system mógłby być gotowy już w 2030 roku. Budowa elektrociepłowni w Stalowej Woli wchodzi w ostateczną fazę. Budowa bloku gazowo-parowego o mocy 449 MW została wstrzymana w styczniu 2016 roku ze względu na problemy z ukończeniem systemu chłodzenia. Okres niepewności zakończył się niedawno, wraz z ogłoszeniem przez spółkę Elektrociepłownia Stalowa Wola zamówienia sektorowego na kluczowy element konstrukcji. Wart 400 milionów złotych zakład ma zostać zgodnie z planem oddany do użytku w 2019 roku.
Wiceminister energetyki Andrzej Piotrowski oraz przedstawiciele Narodowego Centrum Badań Jądrowych spotkali się w Waszyngtonie z przedstawicielami amerykańskich departamentów handlu oraz energii, a także amerykańskimi wytwórcami energii atomowej. Tematem rozmów był plan wybudowania w Polsce małego reaktora atomowego typu HTR. Jest to bardzo nowoczesna, lecz stosunkowo mało zbadana technologia, której celem jest znaczne obniżenie kosztów wytwarzania energii atomowej. Dla Polski byłaby to ogromna szansa dla rozwoju. Jednak nadal nie wiadomo, czy znajdą się wystarczające środki na zrealizowanie tak ambitnej koncepcji. Decyzja o finansowaniu projektu ma zostać podjęta do końca 2018 roku. Na Morzu Bałtyckim narasta konkurencja. Kolejne państwa budują na tym akwenie nowoczesne terminale LNG. Takie projekty realizują już Litwa, Estonia oraz Finlandia. Ambitne plany snuje także Federacja Rosyjska. Aby zachować konkurencyjność, Polska musi rozwijać swoją wizytówkę w tym sektorze, czyli gazoport w Świnoujściu. Odpowiedzią na rosnącą aktywność innych państw ma być rozbudowa nabrzeża oraz rozszerzenie oferty o usługi bunkierki oraz przeładunku. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmiku. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz śledzenia naszych profili na Facebooku. Znajdziecie tam wiele ciekawych informacji i wydarzeń ze świata energetyki.